Witam was wszystkich! Mówi Zachajv, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry Penumbra Black Plague. Tak więc w ostatnim odcinku zebraliśmy sobie klucz Amabel Swanson. No i już go daję tutaj do ekwipunku pod czwórkę. I wydaje mi się, że on będzie służył do otwarcia tych właśnie drzwi, one ostatnio były zamknięte. Tak więc come on. No open, tak jak właśnie myślałem. O Jezus Maria, co to jest? Czy to mięso jest, kurde, w stolik się wsiąka? Dlaczego ten, ten stolik chce zjeść to mięso? Ja pierdzielę, no nie wierzę w to. Stolik zjadający mięso. A co to jest, grzebień? Nie, ja myślałem, że to jest grzebień, a to jest skalpel. Są też flary i bateryjki. Ale naprawdę, dlaczego ten kurde stolik chce pożreć to mięso? Dobra, zostawmy to mięso w spokoju. W Penumbrze występują pewne bugi, trzeba się z tym pogodzić. Więcej bateryjek i więcej szafek. No cholera, zamknij tą szafkę i otwórz kolejną, właśnie tak. I jeszcze jedną, wszystko oczywiście puste. No i mamy komputerek.
Boring. Where's the games on this thing?
Nie ma żadnych gier dzisiaj dla ciebie, bo ty jesteś niegrzeczny, ja cię nienawidzę, więc żadnych gier nie będzie. Antidotum. Tak, bo tutaj mamy substancje chemiczne. Jest ich aż sześć, ja mam jak na razie tylko dwie. I one będą służyły do stworzenia antidotum na zdziśka. Tak, ja wiem jak to brzmi, ale stworzymy antidotum na, na zdziśka.
This broad, we, uh, sorry, you, kill her off. And she's still jetting a lot of piss and wind from beyond the grave. That's about as likely to work as aromatherapy is to cure cancer.
Nienawidzę go po prostu. To jest taki irytujący gość, że cholera mnie bierze, jak go słyszę. Sterownik drzwi. Możemy otworzyć jakieś drzwi. To jest chemiczna śluza. To jest chyba to pomieszczenie, gdzie byliśmy na samym początku poprzedniego odcinka. Tam były ten gaz, ja tam miałem maskę gazową, tam rurę musiałem podczepić. Tak więc come on, idziemy tam. Mam nadzieję, że żadna małpa tym razem nie będzie chciała mnie przestraszyć.
You know you'll be awfully lonely without me, don't you? We're really not that bad together. Why don't we just call it quits, huh? If you stop trying to destroy me, I'll give you a shiny penny.
Nie Zdzisiek, ja ci nie przebaczę, po prostu cały czas mnie irytujesz. Od samego początku tej gry jesteś wkurzającą postacią, najbardziej wkurzającą postacią chyba w historii horrorów. Ja idę teraz do Chemical Laboratory i wydaje mi się, że to jest to. To były takie małe drzwiczki, nie wiem czy pamiętacie. Takie niewielkie, o właśnie takie drzwiczki jak te. I jest zielone światełko, a to oznacza, że będziemy mogli tam wejść. I patrzcie na tę beczkę, no to jest po prostu szczyt chamstwa, szczyt paskudztwa. Nie dość, że beczka to jeszcze taka ohydna i zerdzewiała, trzeba to wywalić, zanim nam pożre duszę. I zapiszmy grę.
Te przedmioty, one mnie pochłaniają, pochłaniają, potrzebują mnie, przyciągają. To tragiczne naprawdę. Dobra, chodźmy. Come on. Jeszcze rzucę beczką w te drzwi. Odczarujemy je. Ciekawe, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że nic złego.
Monkey, they're, they're everywhere. Don't go on. Turn around. You'll get us killed.
Ojej, co się dzieje dzisiaj, jak jesteś wirusem i boisz się śmierci? O biedny mały wirus boi się śmierci. Wezmę z nami skrzynkę, to będziesz teraz bezpieczny i nic nam się nie stanie. Tak myślałem co drzwi. Oh my godness, fuck. Dobra. Nie widziała mnie ta małpa, oczywiście nie widziała. Nie, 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 ja nic nie słyszę, żadnej muzyki dramatycznej, małpa mnie nie widziała. Nie widziała mnie. Cholera, jest jakiś przełącznik.
Guard. They...
Serio, serio, zgubiła mnie.
they see us.
Dobra. O cholera jasna, to jest chyba przełącznik.
There's a switch back there. Be careful.
I to mnie teraz goni, to mi się nie podoba. Powoli jest, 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 jest. Come on. Idziemy teraz tu. Dobrze. Wyjścia zostały zablokowane. Wiedzą, że tu jestem. Muszę coś z tym zrobić, Jezus Maria, szatańskie światełko, kurde zła i zniszczenia, które pochłania nasze dusze. Zielone światełko. Z kamerki. Ja pierdzielę, jeszcze teraz musimy kamerek unikać. Ja nie wiem, co to oznacza. Nie wiem, czy ja Jamesem Bondem jestem, albo coś w tym stylu, jakimś tajnym agentem, cholera to wie. W każdym razie będzie trzeba coś tutaj zrobić. Tylko co? Drzwi są zamknięte. Więc pewnie będzie trzeba je jakoś otworzyć. Tylko jak tutaj je otworzyć? Jak tutaj te zielone kamerki chcą na mnie spojrzeć i odesłać moją duszę do piekła. O!
Look, just wait a minute. Maybe we got off on the wrong foot. You don't have to go through with this. We can be friends. I don't want to die, Monkey.
Przyjaciółmi! Tak, Zdzisiek, masz rację, zostańmy przyjaciółmi. Po tym jak zabiłem przez ciebie Amabel. Tak, na pewno zostaniemy przyjaciółmi. O cholera jasna, chyba mnie zoba- nie zobaczyło mnie, a no to jest tak, jestem ninją. Jestem ninją. Nic mnie nie widzi. Prawdziwego ninży nigdy nikt nie widzi. I prawdziwy ninja także nic nie widzi. No dobra, to było głupie. Drzwi są... Cholera, kamera mnie zlokalizowała, a wyjścia zostały zablokowane. Czyli wydaje mi się, że po prostu ta kamera jak mnie zobaczy, to wtedy wszystkie te rzeczy, które przeciągnąłem, te wajchy, to mi się one zablokowywują. Są dwie beczki, to dobry znak. Tam gdzie są beczki zwykle coś można fajnego zrobić. To chyba nie to. I jest właśnie dźwignia, wiedziałem, że tak będzie. Dwie beczki to jednak czasami potrafią pomóc. Co to za szafka? Może coś za nią jest? No jednak nie myliłem się. Chodźmy tu. Oj, było blisko.
To jest ciągle to zielone światło, kurde, z odmętów piekielnych mnie straszy. Porozbijam sobie to, bo mnie wszystko tutaj wkurza. O, bateryjki i bateryjki razy dwa rzucę skrzynię. O fuck, było blisko. Ale ja się im nie dam. Ja jestem najlepszym ninją na świecie. Jak zresztą widzicie. O i proszę bardzo, druga wajcha. I teraz możemy już tam się przedostać, tak widzę zielone światło. Wszędzie kurde te cholerne zielone światełka, mam ich już dosyć. No już, już. W drugą stronę i teraz pędzimy. I jak tutaj jasno, ja pierdzielę.
Wait.
No dobra, czekam, no i co?
Wait. Be careful. Something's wrong.
O nie, nie, aż dwóch? Ja pierdzielę, co dwóch to nie jeden.
Co dwóch to nie jeden.
No nie, to już przesada. Jezus, zamknij to. I, o, da się to przewrócić. Da się, o, świetnie. To było genialne, teraz mam nadzieję, że nie przejdą przez to, przez to coś. Plemniki. Wielkie, wyrośnięte plemniki, cholera jasna. Jakieś głosy słyszę.
Workers are sanitation workers. Always wear safety goggles to handle heavy materials.
Beczki spalone. O Jezu, rozbiłem, to mózg jest zaraz.
And be sure to store your personal cyanide capsule well away from archaic injury accident.
Bateryjki, flary, flary, bateryjki, mózg. Chciałbym mieć mózg, nie mam mózgu, ale by mi się przydał. Włożę na przykład to tutaj. Nie wiem w ogóle co to jest. Jakiś sprzęt zabezpieczający. Po włożeniu pojemnika substancję można przenosić z i do niego w zamkniętym środowisku. Czyli jakiś pojemnik będzie. Ojej, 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 widzicie to? Co to jest? Wygląda jak jakiś kryształek, ale to równie dobrze może być jakieś puszyste stworzonko. Jakie słodziusie. Trzeba to zdobyć. Ale najpierw by mi był potrzebny ten pojemnik. Co to jest za zawór? Jest zablokowany, bla bla bla. Safe. One, one są częścią całego procesu. Pochłaniają mnie. Zamykają mnie w środku, żeby, żeby wirus mógł się rozwijać. Dzielą mój umysł, żeby wirus mógł przejąć nade mną kontrolę. Nie damy się Zdziśkowi. Zabijemy go. Pokonamy go. Nie bój żaby. O! To jest ten pojemnik na substancje chemiczne. Mam nadzieję, że naprawdę, że oni tego nie wywalą. Co my tu mamy? Bateryjki i środki przeciwbólowe. Otwórzmy też dół. O! Artefakcik, a co w środkowej? Nic. I mamy kompa. Diagnostyka. Protokół bezpieczeństwa na wypadek sytuacji awaryjnych opracowanych został, aby zawsze... Bla, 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 bla. W każdym razie mogę wybrać tak albo nie. Nie chcę tego teraz robić, bo ja nie wiem, czy ja czegoś przypadkiem tutaj nie wysadzę, jak coś nacisnę. I mamy tutaj łapkę. Co się stanie, jak przeciągnę to? Aha, do przodu, do tyłu. To pewnie na boki, a to... Aha, na dół i do góry. Mogę łapać? Mogę łapać, super, będę chwytliwy, super. Jedziemy. Aha, jeszcze nie włożyłem tego czegoś. Okej. I już jest dobrze. Tak więc teraz sobie to złapiemy. No kurde, trzeba będzie tym manewrować, jak ja nienawidzę manewrować. O, o, dobrze, łap! Świetnie, to jedziemy.
What the fuck? Czy ja tym zeszłem pod podłogę? Ja pierdzielę, wydostań się z tym, bo mi się to jeszcze zbuguje i to tam zostanie. Uff, to było przerażające doświadczenie. Jest. Kurde, koszykarz ze mnie N B A normalnie. Muszę się podrapać po nosie, bo mnie swędzi. Mam substancję, która była mi potrzebna. Muszę...
Please, I could learn to live with this. It might not be so bad. We'd be like roommates. We could take it in turns to drive. Just think about what you're doing.
Nie, dzisiaj nie ma między nami żadnej współpracy. Ja się zaczynam bać naprawdę o te drzwi. Zaczyna się robić groźnie. Nie wiem, co to da, ale to przesunę.
Termination in two.
Jak to zniszczenie za dwie minuty? Ja pierdzielę, co ja zrobiłem. Szybko, szybko. Diagnostyka. Protokół bezpieczeństwa. Tak, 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 tak. Wykonaj. Wykonaj. Zagrożenie. Jezus Maria, nie mam na to czasu, wolę stąd spieprzać. No dalej, uciekamy stąd. Szybko biegniemy. Tutaj mi się kamerka teraz jakoś tak... Nie, znaczy się nie kamerka, którą nagrywam, tylko ogólnie obraz się taki dziwny zrobił. Ja pierdzielę, jeszcze dymy mnie tutaj parzą ogniste. Piekielne, ja pierdzielę. No przeskocz przez ten kamień, no naprawdę nie potrafisz przeskoczyć przez kamień. Nie, to już jest, to jest szczyt chamstwa. Przecież to jest tylko durny kamień, człowieku. Człowieku, zaraz mnie tutaj szlak trafi, no dawaj, biegnij. Dobrze, teraz pod kamieniami, jak nie kamienie na górze, to na dole. I przekręć to. Świetnie, biegniemy dalej, szybko. Cholera jasna, nie, znowu to. Szybko zakładaj tę maskę, dobra. Teraz na dół. Wywal to. Wywal to. No, come on. No.
Termination in
Zniszczenie za jedną minutę. No i tak oto dotarliśmy do takiego miejsca, w którym znajdują się szatańskie drzwi, które nie chcą się dać po prostu przejść. To jest pewien bug, który mi się trafił, przez co nie mogę ukończyć gry. Przynajmniej na razie, może znajdę jakieś rozwiązanie. Po prostu wchodzę do tych drzwi i gra mi się zacina, wyskakuje mi błąd Penumbra Exe. Jeżeli wiecie, co można z tym zrobić, to mi to po prostu napiszcie, bo ja mam naprawdę duży problem z tym. Ja uważam, że to jest w ogóle plan Zdziśka. On chce to specjalnie zrobić, żebyśmy nie wymyślili tego antidotum i go nie zabili. Tak więc to tyle w tym odcinku, po prostu nie mogę przejść dalej. Gra mi to uniemożliwia. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Wiem, że krótki. Sorry. Tak więc jeżeli się wam podobał, to możecie zostawić jakiegoś lajka, komentarz, bądź subskrypcję.
termination in ten,
Cholera, dziesięć sekund. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. No i na razie!
six, five, four, three, two, one. Au revoir.